Witam Was cieplutko, moi widzowie. Wielu z Was pytało, jak wygląda mój cheat day, że mimo, że jem praktycznie co chcę w cheat day'a, to i tak chudnę i to całkiem spore liczby. W tym filmie Tobie to pokażę, więc zostań ze mną do końca. No to jest cały dzień jedzenia oraz chodzenia. Ja zaczynam oczywiście kawą, a zaraz Tobie pokażę moje śniadanie. A plan na dziś był taki: pokazywać wszystko to, co jem, odpowiadać na pytania widzów oraz jak najwięcej chodzić, żeby chudnąć. Ja już idę kawusie pić, taka czarna, bez cukru, bez mleka. Ja jestem przyzwyczajony do picia właśnie takiej kawy. Taka mi najlepiej smakuje i najlepiej wchodzi, a zaraz będziemy robić śniadanie. I ja jestem teraz w łazience nie bez powodu, ponieważ teraz się będę ważył. Zobaczymy, ile tak naprawdę ważę w tym momencie. Oczywiście wiadomo, będę więcej ważył, ponieważ wypiłem i kawę, i wody, i jeszcze kreatynę. Ale jeszcze nic nie jadłem, więc no mniej więcej mogę spróbować się zważyć. Co my tu mamy? I mamy tu taką sytuację. osiemdziesiąt cztery trzy pięć. No jeszcze ważyłem się wcześniej, ważyłem osiemdziesiąt cztery osiem, więc ta waga mega się waha. Aczkolwiek uznajmy, że waży osiemdziesiąt po prostu cztery i jeden, tak trzysta gram w dół. No i już mam jedzenie zrobione. Jest to około tysiąc kalorii, aczkolwiek dzisiaj nie liczę tych kalorii, bo tak jak mówiłem, jest cheat day, ale tak osa-, oszacowuję, że to jest mniej więcej tysiąc kalorii, może trochę więcej. Jak na śniadanie na redukcji jest to dużo, aczkolwiek no na cheat dayu zawsze tyle jem, czasem może mniej zjem, aczkolwiek dobijam te kalorie na mieście na przykład. I oczywiście te śniadania się różnią, bo czasem są to płatki z mlekiem, czasem wrapy, czasem, e, kanapki, no zależy od dnia. Dziś wylosowałem kanapki, ale na przykład w sobotę za tydzień mogą być to, kurde, nie wiem, wrapy, cokolwiek innego. No nie wiem co dokładnie, czym się zaskoczę, ale co tydzień wygląda to inaczej. Zapomniałem jeszcze nagrać, jak jem obiad, ale na obiad zjadłem pierogi tak około piętnastu sztuk, co nam daje od ośmiuset do tysiąca trzystu kalorii. Plus czereśnie, one są dosyć niskokaloryczne. Trochę ich zjadłem, powiedzmy, że z dwieście kalorii to jest zupełny maks.
A teraz co? Idę strawić to jedzenie, żeby też nie było tak, że się opierdalam. Siedzę i jem tylko i tyję. Bo oczywiście to nie jest tak, że siedzę sobie cały czas na dupie i chudnę. To się nazywa ciężka praca. Sobie pompki diamentowe i normalne. Oczywiście pierw normalna. Ile mam zrobić pompek normalnych? dziesięć, pięć, dziesięć, dobra. Co dalej? Diamentowe? Ile? pięć. Diamentowe. Nawet po chorobowym jakoś sobie daję radę. Teraz postanowiłem sobie jeszcze trochę pochodzić, żeby podobijać kroków, żeby te kalorie niepotrzebne spalić, żeby mniej jutro ważyć między innymi, ale żeby te węglowodany wbiły się w moje ciało i żebym miał jutro lepszy trening siłowy, ponieważ nie wiem, czy wspominałem, ale byłem chory i są mega ogromne spadki siłowe, zwłaszcza jeżeli chodzi o ławę, bo przypomnę, na samym początku, w sensie w najlepszej szczytowej formie brałem osiemdziesiąt kilo na cztery powtórzenia z zapasem na pięć. Teraz już osiemdziesiąt idzie tylko na jeden raz i to tak mega ledwo. Ostatnio testowałem takiego maksa, bo mi się nudziło i to było osiemdziesiąt dwa kilo, ale to było z dupą, więc no za bardzo nie mogę tego zaliczyć. Więc muszę poprawić się, bo miałem do lipca dziewięćdziesiąt kilo wycisnąć, a póki co nawet osiemdziesięciu pięciu już nie jestem w stanie wyrównać. Więc to jest szprycowanie się węglowodanami, ale spalanie kalorii jest dla mnie idealną opcją, jeżeli chodzi o treningi. W ogóle piszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione cheat day'e, czy to jest McDonald's, czy kebab jak w moim przypadku. Jestem ciekawy. Teraz idę jeszcze trochę pochodzić, bo nie ma za bardzo co robić. Bo nie będę jadł co piętnaście minut, ponieważ to nie ma sensu, ale myślę, że pójdę na jakiegoś kepsa, żeby dobić te tysiąc kalorii kolejne, trochę węglowodanów. I co, widzimy się już przy jedzeniu. Teraz opowiem trochę o mojej chorobie, która trwa blisko dwa tygodnie. Więc po pierwsze, zaczęło się to od kaszlu, nawet nie wiem z jakiego powodu, w czerwcu miałem kaszel. I później ten kaszel zaczął wchodzić, ponieważ zacząłem brać syropy. I zgadnijcie co? Mam pozatykane uszy i nos. Mamy czternastego czerwca, jak to nagrywam. I zastanawiam się, z jakiego powodu tak się dzieje. Możecie mi pisać w komentarzach. I teraz y, odpowiem na kolejne pytanie, jakim jest, czemu nie nagrywasz dłuższych filmów tak często jak kiedyś? A odpowiedź jest banalnie prosta, ponieważ skupiam się teraz bardziej na nagrywaniu tych krótszych filmów, żeby wybić kanał, bo jak y, ostatni film jak nagrałem, to był bodajże pod koniec maja, Miał tam pod tym filmem było już dwieście pięćdziesiąt chyba subskrypcji, jak się nie mylę, a teraz ma prawie pięćset. I to jest zasługa tego, że nagrywam krótkie filmiki, bo na przykład patrząc teraz na ostatni film, który ostatnio wrzuciłem, no jak widać tutaj niezbyt się wybił, ma raptem kilka lajków, nawet nie sto wyświetleń. I to jest y, odpowiedź, bo pod shortami potrafię mieć nawet dziesięć tysięcy wyświetleń. I kolejne pytanie jest takie, kiedy nagrasz coś o swoim życiu dłuższego? W zasadzie w tym momencie nagrywam, ale tak to jeżeli chodzi o taki samorozwój, to nie planuję z tego względu, że no po pierwsze filmy się nie wybijają zbytnio, po drugie nie mam zbytnio doświadczenia w życiu, bo mam tylko siedemnaście lat, niewiele wiem. A po trzecie, zanim ja to nagram, zanim ja to zmontuję, jeszcze plus pisać scenariusze, to wychodzi naprawdę ogrom czasu. Jak taki na przykład filmik luźny jak teraz nagram, to mi to schodzi może z jeden dzień, a jak nagrywałem o samorozwoju, to czasem nawet tydzień. Nie wiem czemu widzowie, ale nie chce mi się jeść. Może to jest za sprawą tego, że faktycznie jem te dwa tysiące trzysta kalorii. Może to jest to, że zjadłem już dosyć sporo, chociaż wydaje mi się, że mało zjadłem, nie wiem. Więc teraz nie będę szedł jeść, bo to nie ma sensu, żebym ja wbijał dodatkowe kalorie, żebym przybierał na wadze, więc teraz pochodzimy sobie po tych Katowicach. I myślę, że za jakiś czas dopiero sobie zjem i nawet nie wiem co zjem, to jest taka chyba niespodzianka. Widzowie, muszę <laughs> zobaczyć pogodę, bo naprawdę czuję się, jakby było trzydzieści dwa stopnie. Jest raptem dwadzieścia cztery stopnie, a czuję się, jakby serio było nawet trzydzieści pięć stopni. Nie wiem czemu to się tak dzieje, ale no dziwnie mega, no dziwne odczucia. Zima była zimna w sumie dwa tygodnie temu, a nawet tydzień temu, jak wrzucałem ostatni film, też nie było zbyt ciepło. A teraz jest mega patelnia, no. Jednak postanowiliśmy poczekać na autobus, ponieważ jest taki upał, że się po prostu nie da chodzić. Jest niby dwadzieścia cztery stopnie, chociaż mi się wydaje, że jest trzydzieści stopni. No po prostu się nie da, a co dopiero będzie w lipcu, kiedy serio będzie po trzydzieści stopni. Masakra będzie normalnie. Najbliższy mamy za minutę, chyba gdzieś tam już jedzie. Wysiądziemy gdzieś na Piotra Skargi albo na dworcu. Pochodzimy tam też trochę, żeby dobić kroki, a tam też jest cień, więc zwyczajnie można chodzić i się nie zmęczyć. I dopiero później bym poszedł na takie zakupy. Myślę, że dzisiaj kebaba nie będę jadł.
Jednak postanowiliśmy pojechać do innego miasta i zrobić unboxing tego, co kupiłem w sklepie.
Myślę, że zjem coś słodkiego może. Może jakieś chipsy, nie wiem tak naprawdę. To się okaże na miejscu.
Jednak postanowiliśmy pojechać do innego miasta i zrobić unboxing tego, co kupiłem w sklepie.
Minęło już trochę czasu, ja już zrobiłem zapasy, więc pokażę, co kupiłem.
Trochę tego tu jest, nie zwracajcie na to uwagi. Lody, które już się topią, minęło pięć minut jak je kupiłem. Takie czekoladki. Zaraz zobaczymy w tabeli składów co i jak. Tutaj mamy takie chipsy proteinowe. Chyba to wszystko tak naprawdę. Pierwsze, na celownik idą lody. Lody o smaku słonego. Na sto gramów mają jedynie sto trzydzieści dwie kalorie, co jest naprawdę zajebisty. Tłuszczu mają trzy gramy. Węglowodanów mają dużo, bo aż dwadzieścia dwa gramy. I siedem gram białka. Na całe opakowanie jest to już osiemnaście gram białka. Zaraz policzę, ile wszystko ma kalorii, skład, y, jakie mają składy przede wszystkim. Muszę się z internetem połączyć. Drugie na celownik wlatują chipsy. Skład, pyszny smak. Zaraz się okaże. Jak to jest w ogóle smak? Piramidki i barbecue. Dobra. W trzydziestu gramach mają sto dwadzieścia trzy kalorie. To jest paczuszka sześćdziesiąt gram, jak się nie mylę. Białka mają raptem trzy gramy. Ja nie wiem, jak oni to nazywają protein, skoro to ma trzy gramy białka. Cukrów mają półtora grama. Węglowodanów ma to dwadzieścia jeden gram. To powinno być w, w ogóle bardziej na, nazwane bardziej, nie wiem, węglowodanem czy coś takiego, a nie protein. Nieważne. I ostatnia jest pseudo czekolada dubajska, chociaż ja wiem. Skład jest tutaj. Na sto gramów mają pięć, ma pięćset siedemdziesiąt cztery kalorie. Ja pierdzielę. Cukru dwadzieścia jeden gram. Węgle pięćdziesiąt cztery. A nie, to jest chyba jednak tłuszcz. Protein pięć gram. W sumie sześć. Ja to idę teraz jeść. Zaczynając od tych czekoladek. Ciekawe otwarcie. Taka dosyć... Takie Oreo, no co tu dużo mówić. Z mojej perspektywy nie czuć tu w ogóle pistacji, ale z racji, z, z racji, że lubię słodycze, to daję dziewięć na dziesięć. Zaraz będę jadł kolejną rzecz lub tam później, więc już nie nagrywam, tylko wcinam. Teraz otworzyłem te chipsy proteinowe. Kolorystycznie prezentują się świetnie.
W smaku teraz zobaczmy. Ja od razu mówię, że nie jestem fanem barbecue. Nawet mi to zbrzydło jakieś, nawet nie wiem kiedy. Ale muszę powiedzieć, że naprawdę dobre. Takie osiem na dziesięć daję. I na koniec zostawię te lody, które już chyba będą kurwa wodniste. Już wszystko zjedzone, tak na moje oko. Czekolada pięćset kalorii, chips około trzystu, lody około też trzystu. No to jest ponad tysiąc kalorii, więc myślę, że to już jest dosyć sporo. Biorąc pod uwagę fakt, że jeszcze jadłem śniadanie, pierogi i tak dalej. Dziś tylko zjem kolację. Kroków niestety nie dobiłem dwudziestu tysięcy, chyba nawet piętnastu tysięcy nie mam. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko schudłem trochę i że będę miał wagę poniżej osiemdziesięciu czterech kilo. Nawet jeżeli nie, no to pff, te węglowodany mi wskoczą, wsko-, wskoczą na siłę. Oczywiście już nie mam ławy w planie. W ogóle nagram inny odcinek, bo zmieniłem plan treningowy, ponieważ na tym planie już przestałem progresować, to pierwszy primo, a po drugie primo już trenowałem na nim z trzy miesiące. Więc już kawałek sobie potrenowałem. Przestałem widzieć efekty, więc trzeba było plan zmienić. I co, no naprawdę, tak naprawdę to tyle. Teraz gdzieś pójdziemy się przejść jeszcze. Bez młoda godzina, w sensie młoda godzina może nie jest, ale dzień jest na tyle piękny, że szkoda wracać do domów i siedzieć w kanapach. Więc pójdziemy się gdzieś przejść. Dopiero będę jadł pod wieczór, jak wrócę do domu. Ale mnie bark napierdala. A teraz pójdziemy pochodzić, może jakieś edity porobimy. I to tyle w zasadzie. Widzimy się już tam. Idziemy, tela, idziemy teraz na plac kalisteniczny, tak to nazwę. Porobimy jakieś ćwiczenia i widzimy się już na miejscu. Jednak nie poszliśmy na plac zabaw, ponieważ jest naprawdę dużo ludzi. I na drążkach, i na innych atrakcjach, więc pójdziemy się gdzie indziej przejść. Jeszcze nie wiem gdzie, aczkolwiek zaraz zobaczymy. I teraz odpowiem na kolejne pytanie, jakim jest: czemu już nie nagrywasz samorozwoju? Mówiłem to może w ostatnim podpunkcie, ale jeszcze raz przypomnę. Ponieważ po pierwsze mało osób oglądało takie treści u mnie. Po drugie, jak zacząłem nagrywać takie vlogi lub ogólnie no siłowni, to filmy zaczęły mi skakać w górę. Po trzecie, skupiłem się też bardziej na tych shortach. Dzięki temu zdobyłem już chyba z dwieście trzydzieści subskrypcji lub więcej. Przy okazji zapraszam Cię do subskrypcji kanału. I to właściwie tyle. A czy film wleci z samorozwoju?
W sumie nie wiem. Teraz się przeniosłem trochę dalej. Już w zasadzie nic nie mam do powiedzenia. Jedyne co powiem to to, że jestem naprawdę najedzony. A jeszcze czeka mnie kolacja, którą też zjem sobie. Nagram kolację, podsumuję sobie cały dzisiejszy dzień. Rano się zważę i ewentualnie może nagram trening. Tylko no nie mam ławy, ale może sobie siłę przetestuję, nie wiem, zobaczymy. Tak naprawdę to zależy od, od tego, jak się będę jutro czuł. Jeżeli też chcesz, żebym odpowiedział na twoje pytanie, to zadaj mi je w komentarzu, a w następnym filmie lub w następnych filmach na nie odpowiem. Obliczyłem generalnie kalorie, ile zjadłem i wyszło ich trzy tysiące dwieście, no z hakiem może. Czyli już moje zapotrzebowanie jest wbite. Na kolację myślę, że wleci około pięćset do tysiąca max kalorii, co daje na łączną wartość od trzech i pół tysiąca do czterech tysięcy, co jest ponad moim zapotrzebowaniem kalorycznym. Ale z racji, ale z racji, że zrobiłem dwadzieścia tysięcy kroków, to myślę, że to jest jakaś tam rekompensata. Aczkolwiek waga, jutro wszystko zweryfikuję. Kamerzysta już jedzie, ja zresztą też. Zaraz tam podogrywam resztę, czyli jak jem i tak dalej. Widzimy się już na miejscu. Ja właśnie już wracam do domu. Zaraz pójdę sobie coś do jedzenia zrobić. Za bardzo już nie wiem, co mam mówić, pomysły mi się skończyły, na wszystkie pytania odpowiedziałem. Więc no przejdę już od razu do konkretów, bo też ten cały film jest taki chaotyczny. Bo z jednej strony odpowiadam na pytania, z drugiej pokazuję to, co jem, z trzeciej jeszcze gadam nie wiadomo co. W każdym bądź razie już lecimy konkretnie. I tyle. Nie wiem czemu, ale nie nagrał mi się głos. Nie wiem, czym to jest w ogóle spowodowane. Aczkolwiek chodzi tutaj o to, że się ważę, pokazuję, ile schudłem, czy tam przytyłem i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam wszystkich oglądających za ten błąd. Postaram się w następnych filmach je naprawić.
I dobrnęliśmy do końca filmu, w którym pokazałem, co jem w cheat day'a, odpowiedziałem na wszystkie pytania oraz dodatkowo się zacząłem ważyć. Co prawda różnica jest niewielka, ale ja ważyłem już w ogóle osiemdziesiąt cztery kilo, aczkolwiek przez tydzień, jak opowiadałem w połowie filmu, byłem chory, przez co do osiemdziesięciu pięciu kilo przytyłem, więc w tym tygodniu i tak schudłem około kilogram, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Aczkolwiek gdyby nie to, to bym już mógł w tym momencie ważyć jakieś dobre osiemdziesiąt dwa kilo. No ale niestety choroba wybrała swoje i musiałem się z tym też pogodzić, no co. To w zasadzie tyle w tym filmie. Jeżeli ten film Ci się spodobał, a mam nadzieję, że Ci się spodobał, to upewnij się, że zasubskrybowałeś kanał. Dążymy do tysiąca subskrypcji. Mam nadzieję, że do końca lipca nam się uda. Zostaw łapkę w górę na rozwój kanału, udostępnij film znajomym i pisz komentarze. Yo!